Cześć kochani, witajcie na kanale Opowieści Losu, z tej strony Ana. Na wstępie, jak zwykle, bardzo Wam serdecznie dziękuję za obecność na kanale, za Wasze wsparcie, za lajki, subskrypcje, udostępnienia, wyświetlenia, również za Wasze komentarze i opinie. Witam serdecznie wszystkich nowych widzów, słuchaczy, subskrybentów. Cieszę się, że dołączyłeś do tego wspólnego grona naszej społeczności na tym kanale. Witam również oczywiście stałych widzów, stałych słuchaczy, stałych subskrybentów. Cieszę się, że powracasz. A dzisiaj przygotowałam dla Was, dla Ciebie <laughs> czytanie pod tytułem Co jest problemem? Zobaczymy sobie dla Trygonu Ziemi, czyli dla kochani Panny, Koziorożca i Byka. Co tu jest problemem? Jaka jest przyczyna, jakie jest rozwiązanie, jaka dodatkowa rada i jaki tutaj dodatkowy przekaz jeszcze od Twoich przewodników duchowych, aniołów, bądź od wszechświata po prostu, tak? Ok. Co tu jest problemem dla Trygonu Ziemi? Poproszę o informację. Jaki tu jest problem? Jaki tu jest problem u Trygonu Ziemi, czyli byk, panna, koziorożec? Dziękuję. Prawdopodobnie chodzi o osobę z Trygonu, kochani, wody, czyli rak, skorpion i ryby. Coś na gruncie rodziny, ale też na gruncie małżeństwa. Prawdopodobnie tutaj nie jest jako tako ten problem uwidoczniony, nie mówisz o czymś. Jeżeli jesteś w relacji tutaj, bądź na gruncie rodziny masz kogoś z Trygonu wody. Ogólnie widać zadowolenie ze wszystkiego, ale odczuwam tutaj jakby taki niepokój, zewnętrzny lęk, analizę w związku z jakąś sytuacją, aby odzyskać wewnętrzną jedność w związku z kimś lub z czymś. Ok, zobaczymy sobie tutaj, kochani, przyczynę jeszcze. Co tutaj się pokaże. Odczuwam, tak jakby tutaj była duża obserwacja ze strony właśnie Trygonu Ziemi pod kątem Trygonu Wody tej jakiejś osoby. Ktoś tu ma, kochani, zbyt dużo energii życiowej. <laughs> Prawdopodobnie chodzi o jakiegoś mężczyznę, o człowieka wrażliwego, życzliwego, którego prowadzi intuicja. Może to ty jesteś osobą życzliwą, ale też ktoś, kto prawdopodobnie zmienił się w związku z jakąś sytuacją, ktoś, kto wprowadził jakiś rygor, co dla kogoś było pewnego rodzaju sprawiedliwością. Może to być, kochani, postać ojca, ale nie musi, tak? W związku z tym pojawił tutaj się jakiś sprzeciw bądź zazdrość, opóźnienie również w jakichś sprawach możliwe, że się pojawiło.
Ktoś, kogo postrzegaliście w inny sposób, okazał się nie tą samą osobą, która do tej pory, no właśnie. Ktoś, kto, kochani, zadał wam ból, kto was zdradził, być może kogoś straciliście. Oczywiście to jako zakończenie pewnego etapu, tak? Być może tutaj było coś związanego na gruncie z jakąś szczerością, być może ktoś nie był wobec was szczery. Tu jest poszukiwanie prawdy. Odczuwam to jako właśnie, że przez was, tak? No dobra. Co tu jeszcze, kochani? Jakie tu może być rozwiązanie? Jakie tu może być rozwiązanie dla Trygonu Ziemi? Poproszę o informację. Tu jest nawołanie, aby przyjąć, kochani, pomoc. Coś tutaj trzeba zaakceptować, pogodzić się, że nie jesteście w stanie być może pewnych rzeczy wyjaśnić samodzielnie. Być może ktoś tutaj chce Wam zaproponować jakąś pomoc, jakieś wsparcie. To w jakiś sposób prawdopodobnie ograniczy Wasze straty. Kieruj też się wewnętrzną swoją wiedzą. Jesteś magiczny, magiczna, ok? Wiesz coś, czego nie wiedzą inni. Posiadasz prawdopodobnie jakąś ukrytą, tajemną wiedzę. Prawdopodobnie też zwracasz uwagę na znaki wszechświata i z nich czerpiesz jakby inspirację do podejmowania jakichś dalszych decyzji w swoim życiu. No dobra, co tutaj, kochani, dla Was jeszcze? Jakaś dodatkowa rada? Czy jakaś dodatkowa rada dla Trygonu Ziemi tutaj? Skup się na sobie, ok? Tak tutaj to odczuwam. Skup się na sobie, poświęć czas sobie, swojej wiedzy, swojemu wewnętrznemu rozwojowi. Nie masz wpływu na wszystko, co się wkoło ciebie dzieje, tak? To nie jest dobry moment na coś jeszcze. Nie przywiązuj też tutaj zbyt dużej uwagi do szczegółów. Tutaj odczuwam taką energię, ktoś był bardzo czepialski. Ktoś się czepiał jakby naprawdę bardzo małostkowych rzeczy. Ok, jaka tutaj jeszcze karta z radą od sił najwyższych. Przyjmij szczęście i pomyślność. Możliwe, że często widujesz Biedronkę, możliwe, że Biedronka jest twoim przewodnikiem duchowym.
Czuwają nad tobą archanioły, tak? Także bądź spokojny, bądź spokojna. Zachowaj tutaj wewnętrzną stabilność emocjonalną, harmonię. Wszystko na pewno zakończy się we właściwy, odpowiedni i dobry dla ciebie pozytywny sposób. Myśl optymistycznie, nastaw się na szczęście, które da tobie pomyślność. Ok? No dobrze, jeżeli czujesz, że jest to twoja historia, twoja energia, twoja opowieść, daj proszę znać w komentarzu, będzie mi miło, jeśli się ze mną podzielisz, czy to z tobą rezonuje, czy nie. Jeśli nie, zostaw proszę dla kogoś innego. Na dzisiaj to wszystko. Dziękuję Wam za uwagę, ściskam, pozdrawiam i do usłyszenia. Pa, pa.